Siema, siema. Nagrałem film sam, teraz nagrywam. Zobaczcie, jakiego fajny skin mam. W ogóle pierwszy odcinek z Robloxa mam. No i nie wiem, zostawcie, naprawdę zostawcie suba. Uwaga, naprawdę wam mówię, zostawcie tego suba. Bo naprawdę tak odcinki dla was nagrywam, a wy nie subskrybujecie. Po prostu łe. No i jak 12 lajków będzie, nagram kolejnego Robloxa. Jak będzie, nie wiem, tam 15 wyświetleń, 10 wyświetleń, to nagram dla was Minecrafta, rozumiecie to? Minecraft. I jak na przykład ktoś ogląda, mam Instagrama, wam powiem, mam Instagrama. No i, no, mam Instagram. Widzicie, nawet kiwam główką, że mam Instagrama, mam. W ogóle nie grałem miesiąc w Robloxy 2, bo miałem do aktualizacji telefon. <laughs> I teraz w ogóle pierwszy odcinek i teraz w ogóle dzisiaj gram. Widzicie, mamy 1 233 miliony tych haski mamy. 10 godzin zbierałem, rozumiecie to? 10 godzin zbierałem. Przed odcinkiem, tam, nie, wczoraj, no wczoraj wam powiedziałem triki z hulajnogami, tam były i to. Wam też wszystko powiedziałem, jak się ten, strata tamta. O, widzicie, mamy 1 400 000 prawie. <laughs> Jak tam dobijecie, to też tam coś tam, coś tam. I wam mówiłem, nagram w Robloxa i o 14. No i patrzcie, no i mamy 14 godzina i mamy Robloxa, rozumiecie to? Robloxa mamy wstawionego. Jakby ktoś nie wiedział, ja jeszcze na Instagramie w ogóle wstawię, że w ogóle będę, ten, w ogóle wejdzie odcinek z Instagrama. Ojejku, gdzie mi znikły łódki? Ej, łódki, halo, łódki się coś zapakowały. O nie, wpadłem. <laughs> W ogóle pierwszy raz pływam? Nie pływam pierwszy. Dobra, ulepszamy coś? Bo chyba trzeba ulepszyć. Ale co do jasnej, ciasnej. Tam mamy, to jest za, tutaj jest coś za 5 milionów. Ja tego nie rozumiem. To jest coś za 5 milionów, panie. Bułtrego fery. A tu też inaczej pisze? Nie, to jest też coś inaczej. Ja to nie wiem. Dobra. Wbijcie do Instagrama. Z Minecrafta wam coś powiem tam, ale jeszcze Ja na Instagramie się nazywam Kacpero27, rozumiecie to? Kacpero27. Kacpero z dolarem. Kacpero27 znaczek będzie tego, Mustanga znaczek. Czekajcie, bo tutaj nic nie mam do ulepszenia, ale szkoda. Nie wiem czemu, ale muzyczka chyba nie leci. O, leci już muzyczka jak ja. Bo ja w ogóle nie słyszałem muzyczki, wam powiem. Może pójdziemy w tamte okolice.
Bo chyba muszę ten mieć Robuxy, żeby coś w ogóle zrobić tutaj. Ale jak nic. Patrzcie, wychodzę. Ojejku, zrobimy tak? I teraz zrobimy sobie nową mapę oczywiście. Dobra, czekajcie. Tutaj mam mapy wszystkie podane. Czekajcie, bo tutaj... O, w ogóle tak się nazywam na tym, na Robloxie. YouTube 90011. Tak się w ogóle nazywam. Innej nazwy niestety nie mogłem dać. <laughs> Tutaj pizzeria. O, Survivala możemy zagrać. To jest zajebiste. To po prostu jest zajebiste. W ogóle to nie grałem też. Prawie 2 lata w to grałem. To jest zajebiste. No, wam to jest zajebiste. To wam tylko powiem. To jest zajebiste. <laughs> Patrzcie, w ogóle ludzie są. Ojej. <laughs> Spadłem. I dobra, dokończymy kontynuację tego. A co to jest? A, wulkan, ale zajebiście. Ja chyba na wulkanach w ogóle nie grałem, bo była aktywizacja. Dobra. Nie wiem, dwie partyjki, jedną partyjkę do 7 minut. Możemy, jak ma i tego. I jeszcze na Instagramie napiszcie mi ten, bo wam podałem Instagrama. Podajcie mi tego, jakie mam odcinki nagrywać. 15-minutowe, 10-minutowe, 5-minutowe. Naprawdę, ja bym mogłem 10 nagrywać, ale to wasza opcja. I z tego najwięcej nagrywać. Z hulajnogi, z Robloxa, czy z Minecrafta, czy tam z Pixeletów, z, nie wiem, Batfly'a. Nie wiem, no tam z różnych tych. Dobra. Czekajcie, bo ten wulkan tutaj się ładuje, ładuje, ładuje. Ja tam doskoczę do nich. Ups. <laughs> O, patrz, mamy już. YouTube'a nie ma. Okej. Dobra, no i tam... O, dobra, jest. Zaktualizowało się? Tak, zaktualizowało się, dobrze mówię. Dobra. Idziemy. O, właśnie. Map, next, map, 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 map. Co tu trzeba robić? Ja sobie za ludziami biegam. O, patrz, Lego, ale fajne, ale zajebiste. Ej, ale te typy wysoko skaczą, jasny gwint. Możecie w Minecrafcie wygrać pieszka. Napiszcie mi tylko na Instagramach, co mam ten, jak mam go nazwać. Jak napiszecie boss, to naprawdę, naprawdę wam normalnie mózg wybucha. Mózg wybucha. Jak napiszecie boss, wygrywacie psiutka, rozumiecie? Psiutka. A jak napiszecie taki dobry, bardzo dobre, napiszcie, że tam, nie wiem, słowo, nie wiem, słowo gąbka, to wygrywacie mój świat. Świat w Minecraft, rozumiecie to? Liczba od 10 do 1. Możecie wygrać. No bo nie zajebiście, zajebiście. Ojejku, ale się zesrałem. A co to jest? Aha, z kosmosu lecą te. Ojejku! Teraz mi ucięło nogi. Bez nóg chodziłem, rozumiecie to? A, uciekam! Lups, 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 lups. O nie, nie mogę stać na krawędzi, bo jak w krawędzi nas... Czekajcie, pod drzewkiem się ukryję. No, pod drzewkiem się ukryjemy. I mogę do was pomachać. Wreszcie mogę do was pomachać z łapką. Czekajcie, pomachać. O, można śpiewa! Okej. O Jezus, to już 7 minut. Dobra, niech się skończy ta partyjka. Dobra, czekajcie. Czyli gdzie są te w ogóle kule lecą? Oj, sorry za psiutki. O nie, czemu mnie nie trafiło? Najgorzej, najgorzej. Mogę sobie już kończyć filmik, bo mi się publikuje aż godzinę. Mi się prawie publikuje ten odcinek. I wszystkie ludzie zabici. Ej, a ten typ... Mamy YouTube! Dobra, na razie. Zostawcie tylko lajka. Ale suba najbardziej zostawcie, bo do końca tego. Do końca, nie wiem tam. Nie wiem, do końca tego. Możecie zostawić tam do nowego roku, do 2022 albo w grudniu nawet. Zostawcie, jakby zostawiliście 1000 subskrypcji. 1000, rozumiecie to? 1000 to naprawdę. Więc tak mocno podziękuję na Instagramie z serduszkami to. Naprawdę, oj, coś się włączyło. <laughs> Sorki, martorki. Nie, ucięło mi coś. Dobra. Albo nawet 50 subskrypcji. 150. Naprawdę, zostaw tego suba. Bo ileś tam osób nie procent nie subskrybuje. Dobra. Już na razie, bo już mam 8 minut. Dobra. Czekajcie do 9 minut, robię se. Siemaneczko. I ja!